Antoni Chmielewski. Pozwól, Antek, że trochę nietypowo tak zacznę. Zapytam cię najpierw, kogo zobaczymy w twoim narożniku podczas walki z Łukaszem Bieńkowskim?
Niestety nie zobaczyłem Mirka Oknińskiego, no ale to jest jakaś prywatna wojenka, no niestety ja jestem między młotem a kowadłem, nie, nie jestem stroną, najgo, no, ja obrywam najgorzej, ale zamiast Mirka będzie Darek Giers od Złotego, już był ze mną wiele razy w narożniku, wie co robić, był wiele razy w narożniku z Robertem Złotkowskim. Mój zawodnik Sebastian Juracz, któremu ufam i, i bardzo fajnie ostatnio na zawodach na Narodowym e, dopingował chłopaków i jak powiedzieć, bardzo fajnie mi się pokazał i, i właśnie po tym występie zaufałem jemu i wiem, że, że da radę. No i mój brat cioteczny Bartek Filipczak, z którym już podróżowaliśmy po całym świecie. No.
Czy to problem dla ciebie jakiś taki, że w takich okolicznościach troszeczkę jakby w ostatniej chwili zmieniło się to zestawienie w narożniku?
Oczywiście no jest to problem, ale ja mam walkę, ja mam kontrakt, ja muszę go wypełnić. Przygotowania do walki trwały długo, także no, postarałem się to, jak powiedzieć, odstawić. To nie jest teraz najważniejsze moje zmartwienie. Moim zmartwieniem jest Łukasz jutro i, i, i na tym się skupiam.
To może tylko podsumuję ten temat. Czy co, można powiedzieć, że tak jak to stwierdziłeś, troszeczkę jesteś ofiarą jakiejś tam wojny gdzieś toczonej poza twoimi plecami?
To tak naprawdę zupełnie niepotrzebne moim zdaniem, ale no, no, no co ja mam zrobić? No, ja jestem zawodnikiem e, Mirka Oknińskiego, e, tak samo też klubu S cztery i też jestem zawodnikiem federacji, także no, w K S W, także no, co, co ja mam zrobić? No, to, to, no, mam nie walczyć i rzucić wszystko, kontrakt podpisany, płacić e, kary, e, przygotowania, wszystko, no, no nie teraz, no, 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 no nie, te, nie teraz takie rzeczy do wyjaśniania, ja muszę zawalczyć i dać, pokazać jak najlepiej, dać dobrą walkę.
Rozumiem, że poza tym wszystkim oczywiście to z Mirosławem Oknińskim przede wszystkim ustalałeś jakiś plan na ten pojedynek. Rozumiem, że jeśli chodzi o Łukasza Bieńkowskiego, to wiecie o nim wszystko również dzięki temu, że gdzieś tam sam Mirosław Okniński podczas gal walczył u niego Łukasz Bieńkowski i troszkę zna tego zawodnika.
Zna, bo też e, trenował, był okres, że trenowaliśmy razem w jednym klubie. E, no, no, no nie jest, jakby powiedzieć, tu nic niewiadomego, tylko ter, teraz trzeba, jakby powiedzieć, swój plan wypełnić w stu procentach, no, żeby, że, żeby moja ręka była na górze.
Tutaj pewnie trzeba będzie uważać, tak się domyślam, przede wszystkim na to, co tu podkreślane jest nieraz, że ma mocne uderzenie, że umie gdzieś tam przycelować i, i trafić. Nie mówię o soccer kickach akurat. E, Łukasz Bieńkowski. To, to co, pewnie gdzieś w tym kierunku też szły wasze jakieś pomysły na to, w jaki sposób prowadzić ten pojedynek, żeby po prostu nie, nie wchodzić w te wymiany z Łukaszem Bieńkowskim.
Powiem szczerze, to jest M M A i plan, e, jak powiedzieć, cytując klasyka, le, legnie w gruzach po pierwszym uderzeniu. No zobaczymy, jak to się potoczy. E, Nie planuję, jakby powiedzieć, e, skupiać się na jednej płaszczyźnie. No, to jest M M A, trzeba być dobrym w każdej płaszczyźnie i, i najlepszy jest ten, który potrafi to miksować najlepiej. No zobaczymy, jak to wyjdzie.
Antek, tylko e, powiedz jeszcze, bo wspomniałeś o tym również, że tutaj teraz ciężko by ci było rzucić e, kontrakt, płacić kary. Rozumiem, że ta walka ewentualnie to nie jest jeszcze twoja ostatnia walka, jakby na to nie patrzeć, w organizacji K S W, że jeszcze będziemy cię mieli okazję oglądać bez względu na to, jak ten pojedynek z Łukaszem Bieńkowskim się potoczy.
Tak, no mam kontrakt, który obowiązuje do dwa tysiące siedemnastego, końca siedemnastego roku. Mam tam e, zapisane ilość walk do, do wypełnienia i no, no, no i chcę go wypełnić. No, to wiadomo, jeśli e, można z walki zrezygnować, jeśli się dzieją jakieś przypadki losowe, no ale akurat tutaj ze mną jest wszystko w porządku. No.
To jakbyś miał tak już na koniec, zaprosić na ten pojedynek i tak krótko go zareklamować. Jaki to będzie twój bój z Łukaszem Bieńkowskim? Jakbyś mógł teraz to, teraz to zrobić?
Zapraszam wszystkich na K S W trzydzieści osiem, na pewno będą fajerwerki i mam nadzieję, że to będą fajerwerki w moim wykonaniu.
Dziękuję ci bardzo.